Siemka, witam Was ponownie po okropnie długiej przerwie. Nie było mnie na YouTubie, nie pokazywałem Wam mojego akwarium, ale postanowiłem po dużych zmianach znowu co nieco pokazać. Akwarium wygląda tak, głównie jest nastawione na palety od kilku już lat. Ostatnimi czasy tylko z akwarium Blackwater, czyli takich ciemnych wód, same korzenie, kamienie. Przestawiam się teraz na normalne takie jakieś rośliny zielone. Założyłem lampę właśnie Hyperbara 75, na razie jedną. Zobaczymy, jak to będzie dawało radę, ponieważ rośliny mam jakieś niewymagające. Także na razie powinny rosnąć co nieco. Jak będzie za słabo, to dołożę drugą i dwutlenek węgla. Ale na razie na takie początkowe potrzeby myślę, że w zupełności wystarczy to, co jest. To i tak wielka różnica w porównaniu z tym, co świeciło dotychczas. Co oprócz lampy i jakichś roślin? Rośliny to tak, jak widać, tam jest lotos. On cały czas się tu męczył przez dłuższy czas w tym akwarium, przy tym słabym oświetleniu. Do tego Blackwater. Tam jakaś kryptokoryna, żabienica, która też tam ledwo żyje. Ale teraz, jak widzicie, dołożyłem na cały tył podłoże aktywne Yokuchi. Wydarłem cały piach i żwir i zrobiłem dla roślin tam taki cały tył. Z przodu tutaj wybrałem właśnie jeszcze resztę drobnego piaseczku i dam tu czarny, gruby piach, taki gruboziarnisty, żeby żarcie miało gdzie lecieć. To lepsze, żeby leciało w piach niż w żwir, a tu zostanie ten żwir. Po prostu z czasem przy każdym sprzątaniu będę tylko odsysał taki drobny piasek, on idzie z odmulaczem, ładnie daje się odsysać, także zostanie tylko żwir i gruby piach. No i oprócz tego podłoża i lampy, myślę, że te rośliny w końcu właśnie może teraz jakoś ruszą, zaczną żyć. Co jeszcze tutaj jest ciekawego? Pokażę Wam mojego sampa. Roller mat to mam od zawsze, ponieważ został mi jeszcze po akwarium morskim, tak jak i cały samp i akwarium zresztą, więc służy dalej. Dokupuję tylko rolki i leci sobie taka filtracja mechaniczna, bardzo wygodna, nie muszę płukać żadnych gąbek, wat, wymieniać i tak dalej. I patrzcie, co teraz zrobiłem. Obejrzałem film pana Łukasza z Podwodne Światy.
On sobie robił w akwarium taki eksperyment. Ja postanowiłem jeden z moich filtrów reaktorów przeznaczyć na te kształtki K1. Też po wielu dniach udało mi się w końcu doprowadzić do tego, że to się odpowiednio kręci. Tam na dole jeszcze się osadzają te kształtki, ale to jest wina tego, że tam leży takie sitko, które trzymało gąbki. Muszę to sitko wyjąć, bo one się zaczepiają o nie. I będzie się to wszystko ładnie kręcić. Już się robią te kształtki brązowe, więc już bakterie chyba zaczynają się tam zadomawiać. Tutaj w ten drugi reaktor, który widzicie, to właduję. To będzie taki, robię tutaj zawór kulowy, drugi, na tej białej rurce tutaj, która doprowadza wodę do tego małego reaktora. I zrobię tu zawór kulowy, będę go sobie zamykał, żeby nie zamykać całego obiegu wody i będę tutaj wkładał sobie węgiel, jakiś tam chemipur, czy coś, co będę potrzebował w miarę sytuacji. Tutaj macie drugi mój przedział w sampie, cały wypełniony ceramiką. Tam są matriksy, różne inne jakieś, co było, to wszystko władowałem w jedno miejsce. Na końcu jest pompa, która to do góry pcha wszystko. Cyrkulatory z morskiego akwarium też wykorzystałem. One pchają tą wodę w sampie, żeby niejako szybciej trochę przepływała i wpychała się w tą ceramikę, także myślę, że ten przedział z tą ceramiką powinien się dzięki temu tak trochę bardziej pompować. To, co tu wystaje, to jest dolewka automatyczna. Tutaj jeszcze Wam pokażę czujnik pH. Do tego w razie W zamontuje się jakiś zestaw CO2. Jakby było mi mało tych roślin, jakbym dodał jeszcze jedną lampę, no to już wiadomo, wtedy CO2 przymusowo. Tu jest czujnik temperatury. No fajnie, bo to przez Wi-Fi można, jak się jest poza domem dłużej, to można sprawdzać, czy się coś nie dzieje. Raz kiedyś wyjechaliśmy na wakacje i w listopadzie wyłączyłem w domu ogrzewanie, bo nas nie było i niestety palety mi pochorowały, bo woda zmarzła, bo grzałka wysiadła, także wolę teraz mieć. To jest czujnik ten mały do rolera, rollermata. Tu jest jeszcze kontrolka muszę ją przykleić na taśmę dwustronną do tej pompy, do tych kształtek K1. Chodzi na 12 watów, także i wystarcza w zupełności. Na razie ładnie to kręci. Myślę, że szybciej to nie potrzeba, to by było jakieś tornado.
Tu, żeby wyciszyć, nie będziecie widzieć, nie mam jak wam pokazać, ale żeby wyciszyć spływ, no tam widać kawałek, żeby wyciszyć spływ, bo strasznie mi bulgotał z tego reaktora, to włożyłem końcówkę do takiego koszyka do spływu, który się daje, i napchałem tam gąbek i waty i wszystko działa cichutko sobie. Tam na końcu w ostatniej szafce mam jeszcze zbiornik na dolewkę. Nie wiem nawet jak, nigdy nie sprawdzałem, nie liczyłem, jakiej on jest pojemności, ale wystarcza spokojnie na 8-9 dni nieobecności, więc nie można narzekać. To tak na razie tyle po powrocie. Myślę, że coś jeszcze będę Wam pokazywał, jak to będzie wszystko wyglądało. Na razie zobaczę, czy przy tej lampie zacznie to wszystko jakoś żyć, te rośliny zaczną rosnąć. Zmienię tylko tutaj ten piasek, dosypię i na razie czekamy. Potem zamierzam dolewać przy każdej podmiance cotygodniowej jakiś ogólny zestaw minerałów, ale to wszystko się zobaczy, jak to będzie wyglądało, jakie będą parametry i tak dalej. To tymczasem do usłyszenia i dzięki. I pamiętajcie, zostawcie łapkę pod filmikiem i subskrypcję. Pozdrawiam.